Ale ty jesteś fajny, masz takie fajne różowe włosy, skrzydła. Zawsze marzyłam, żebym latać. Chciałabym być jak ty, bym sobie z tobą latała. Różne bym rzeczy robiła z tobą, bym miała różowe włosy, motylka na głowie i błyskotki takie. Fajnie tu, jestem taka malutka, mam skrzydła. Jeny, jak ja teraz wrócę, żebym była duża, nikt mnie nie zobaczy. Jeny, to ja tu zostanę na zawsze? Nikt mnie nie odnajdzie już nigdy w życiu. Ty mnie i tak nie rozumiesz, bo jesteś sztuczna. Muszę wrócić do rodziców. Tato, tu jestem!
Lena! Lena!
Tato, tu jestem!
Lenusia, Lenusia, hej. Wstawaj. No? To ja.
Co?
No? No, co jest? Coś ci się śniło?
Byłam taka mała i ty tak robiłaś Lena.
Co ty opowiadasz?
Byłam mała jak Mia i przeskakiwałam przez ołówki różne rzeczy.
Naprawdę?
Tak.
Ja cię kręcę, to ja też tak nie mogę. Może kiedyś razem się zmienimy, co?
Tak, pewno będzie fajnie.
Ja? Piona!